I need to I need I need to I need I need to I need I need to.
Siema w trzecim dniu na Zanzibarze. Ten plac za mną. Później to będzie night market, który zobaczycie pewnie pod koniec odcinka. Po prawej stronie widzimy Dom Cudów. Obecnie znajdujemy się w Stone Town, czyli w głównej miejscowości, jakby w starym mieście Zanzibaru, stolicy całej wyspy i całego archipelagu. Dzisiaj będzie wkręcone bardziej z ręki niż z monopada, więc troszkę bliżej. Mam nadzieję, że moja ręka to wytrzyma. Obecnie co? Zwiedzamy Stone Town. Chodzimy po okolicznych miejscach, zwiedzamy te wszystkie elementy, które się tutaj znajdują. Byliśmy pod domem Freddiego Mercury'ego, co pewnie mogliście zobaczyć, bo możecie zobaczyć za chwilę. A tutaj kot leży na palmie. Pod domem Freddiego Mercury'ego. <clears throat> Obecnie zmierzamy do Slave Market. Taka woda czysta. Dzisiaj temperatura jest ciężka. Padał deszcz od rana, więc po prostu jest tragedia, jeżeli chodzi o oddychanie, jest mega duszno. Słońca zbytnio nie ma, ale to nie pomaga w ogóle w tym momencie. Czemu Stone Town? Stone Town z tego względu, że całe miasto zostało wzniesione z dwóch rodzajów kamienia. Jeden kamień to ten, który był wydobywany tutaj na miejscu. Drugi kamień był wydobywany z morza. Niedokładnie zrozumiałem, o co chodziło z tym, ale tyle mogę wam przekazać. Co jeszcze? O Freddie Mercurym wam powiedziałem. Czemu Dom Cudów? Dom Cudów z tego względu, że w momencie, w którym został wybudowany, lud Zanzibaru w ogóle nie znał elektryczności ani innych nowoczesnych elementów, które zostały wprowadzone do życia na zachodzie Europy i w Ameryce. Więc dla nich było to na tyle dziwne i nieoczywiste, że nazwali to Domem Cudów. W środku była między innymi winda, toalety, elektryczność, czyli to wszystko, czego oni wcześniej nie widzieli tutaj na miejscu. Dzisiaj ogólnie w planach mamy Stone Town. Po Stone Town płyniemy na Prison Island, gdzie znajdują się żółwie olbrzymie. Wczoraj mieliśmy okazję zobaczyć zielone w rezerwacie, dzisiaj będą olbrzymie. Prison Island znajduje się gdzieś tam, pewnie wziąć jedną z tych malutkich łodzi, które są za moimi plecami. Jeżeli chodzi o samą Stone Town, fajnie, no można zobaczyć na pewno, zbliżyć się do tej lokalnej, możemy się zbliżyć bardziej do lokalnej społeczności.
Chodzimy w ogóle z przewodnikiem, który cały czas tłumaczy nam wszystko z takim dość dużym zaangażowaniem. Ania się denerwuje, bo nic nie rozumie. Ja też nie wszystko, ale chociaż część jestem w stanie ogarnąć i może chociaż trochę wam przekazać. Nie wiem, czy widzicie, te tutaj są takie czarne zacieki. Wszystkie budynki tak wyglądają. Jest to spowodowane po części tym, że czynniki atmosferyczne, które tutaj występują, czyli bardzo słona woda, która jakby tą sól przenosi razem z wiatrem na budynki. Do tego wysoka temperatura powoduje, że pojawiają się takie zacieki na ścianach. W ogóle jechaliśmy samochodem, myśleliśmy, że cała jakby dzielnica spłonęła, bo tak to wygląda z dużej odległości, a tak naprawdę to wszystko jest spowodowane tylko i wyłącznie właśnie tymi czynnikami atmosferycznymi. Ogólnie budynki na Zanzibarze raczej nie były mocno dekorowane. Największą uwagę skupiało się na drzwiach wejściowych. I to od drzwi zależało, czy gospodarz był zamożny, czy nie. I wyróżniamy dwa typy. Pierwszy typ to jest arabski, drugi jest indyjski. Rozróżnia się je między innymi tym, że ta górna część tych drzwi w przypadku arabskich była po prostu płaska. W przypadku indyjskich była ona zaokrąglona. Dodatkowo w przypadku drzwi arabskich na drzwiach najczęściej znajdowały się łańcuchy, które świadczyły o tym, z tego jeżeli dobrze zrozumiałem, że po prostu w środku pracowali niewolnicy i to był tak jakby ten związane z ludem niewolniczym, który tutaj na Zanzibarze był bardzo popularny i do 1911 roku, do momentu aż Zanzibar zablokował możliwość niewolnictwa, to było to na porządku dziennym. Patrzcie na to. Są flagi i mamy również najmniejszą, ale nie najmniej ważną. Co prawda nie flaga, bo to nie jest polska flaga, ale jakiś chociaż znak polskości na Zanzibarze się znajduje. Chociaż z tego, co rozmawialiśmy z lokalsami tutaj i w ogóle z ludźmi, którzy tu żyją, to bardzo dużo Polaków przyjeżdża na Zanzibar. Jest to bardzo popularny kierunek u nas. Chociaż patrząc na to, ile nas jeździ do Chorwacji, Grecji i tak dalej, to stawiam, że nie jest w topce. No i też na pewno jeżeli chodzi o ceny, tak? No bo bilety są drogie i wiadomo, że no cenowo nie wychodzi to na tyle atrakcyjnie, jak na przykład Chorwacja albo Grecja. Trzeba się jednak liczyć z dużo wyższymi kosztami. Znajdowaliśmy się przed chwilą na targu, przepraszam, w Stone Town, ale starałem się nie nagrywać za dużo z ręki z tego względu, że nie wiem, na ile bezpiecznie to jest. Nie wiem, na ile mogę sobie pozwolić. Dlatego wszystko, co macie nagrywane, to macie bez mojej twarzy, tylko tak z ukrycia bardziej.
Mam nadzieję, że nikt nie podejdzie za chwilę i nie ukradnie mi kamery. Market, który tu widzicie, to w większości sklepy rybne, można kupić tutaj mięso, różnego rodzaju warzywa, tak naprawdę wszystko prawie. Otwarte jest od 7 rano do 10, 11 wieczorem, więc trochę czasu na zakupy mają. Kurde, dziwnie się ludzie na mnie patrzą, jak idę z tą kamerą. Nie wiem, czy to jest na pewno bezpieczne. Patrz na moje buty. Wyszliśmy właśnie z targu niewolników. A raczej no jeszcze jesteśmy, ale już skończyliśmy zwiedzanie. I powiem wam, że chciałbym wam przekazać jakieś informacje stąd, ale chyba odpuszczę. Dużo się dowiedzieliśmy. No nie są to zbyt... Znaczy są to ciekawe informacje, ale nie są to miłe informacje. Tym bardziej obawiam się, że nie byłbym w stanie tego przekazać wam w takim stylu, w jakim bym chciał. I na tyle kompetentnie, na ile zrobił to nasz przewodnik. Dlatego no jak będziecie na Zanzibarze, po prostu zajdźcie tutaj, wynajmijcie sobie, pogadajcie z jakimś przewodnikiem, żeby was zaprowadził i opowiedział tutaj wszystko, bo no jest to mega mocne, naprawdę. Nawet nie chcę zaczynać tego tematu gdzieś tam i wrzucać wam kilka wątków, kilka jakichś historii różnych, których on opowiadał. No bo to jest bez sensu. On nam to opowiadał przez prawie półtorej godziny. No gdzieś z godzinę, półtorej to byliśmy na pewno. Cały czas mówił, cały czas opowiadał. Nie jestem w stanie tego streścić w 2 czy 3 minutach, bo po prostu no to jest bez sensu. Dlatego jeżeli będziecie na Zanzibarze, wejście kosztuje tylko $5 albo 11,5 tysiąca szylingów. A to jest to samo tak naprawdę, więc zajdźcie tutaj, weźcie sobie przewodnika. No i naprawdę wykorzystajcie tę godzinę czasu, żeby spędzić ją tutaj, posłuchać trochę na ten temat, bo warto się o tym dowiedzieć. Nie dla ludzi o słabych nerwach, to na pewno, bo no jest ciężko. Ciężko, ale ciekawie. Zapraszam jak najbardziej.
Polska uno, Zanzibar uno. Paparazzi, paparazzi, na paparazzi.
Dopłynęliśmy do Prison Island. Pół godzinki z Stone Town. Więc dosłownie chwila, moment, jesteśmy na miejscu. 10 osób, płynęliśmy taką starą łodzią. Zdjęcia pewnie gdzieś pojawią się na Instagramie, na Facebooku. No jest dość ładnie. Tu jest w ogóle plaża, która podczas przypływu znika. To tłumaczył akurat przewodnik przed chwilą. Idziemy pozwiedzać wyspę. Zobaczymy, co ciekawego nas czeka na miejscu. Jeżeli chodzi o samą wyspę, nie będę wam za dużo opowiadał w tym momencie, bo sam też nie jestem w stanie nic wam powiedzieć, bo dopiero wchodzimy, zaraz sam się wszystkiego dowiem. To później wam przekażę tę informację. A teraz zmierzamy za naszym przewodnikiem z nadzieją, że przekaże nam jakieś ciekawe informacje. To co, idziemy?
Dobra, trochę już wiem. Wyspa słynęła z tego, że była kwarantanną dla wszystkich niewolników, którzy byli wywożeni z Zanzibaru do innych krajów. Przyjeżdżali tutaj, tutaj spędzali około 2 tygodni czasu, gdzie przechodzili testy medyczne. Następnie stąd, jeżeli byli zdrowi, jechali dalej. A my obecnie znajdujemy się w rezerwacie żółwi olbrzymich. Tylko akurat wszystkie mi uciekły. Czekajcie. Idziemy do żółwi. Żółw. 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 Same żółwie. Ej, mordo. Co jesz? Ale zajebisty kokos, kurwa. Jaki dobry. Ej, ale to już jest przerzute. Mordo. Ej. Mordo. Wróciliśmy przed chwilą z Prison Island. Właśnie jesteśmy na nocnym markecie. Ludzie się dopiero rozstawiają, więc jeszcze wszystkiego nie ma z tego, co widziałem. Spróbowaliśmy soku z trzciny cukrowej. No dla mnie nie jest tak dobry, jak wszyscy opowiadają. Może trzeba go pić z lodem, ale trochę się obawialiśmy tego lodu, żeby jutro nie było żadnych rewolucji. I co? 3 dni za nami. Naprawdę ciekawe 3 dni. Dzisiaj pogoda co prawda nie dopisała na plażowanie, ale jak najbardziej przypasowała nam, jeżeli chodzi o zwiedzanie. Trochę deszcz popadał, no ale było parno, ale fajnie. Obecnie za chwilkę wracamy do hotelu. Dosłownie, coś mnie gryzie. Dosłownie za 20 minut zbieramy się do samochodu, jedziemy z powrotem do hotelu, tam czeka na nas kolacja. No i co, dzięki, że byliście ze mną w tym odcinku. Zostawcie subskrypcję, lajka, zapraszam na grupę na Facebooku Wakacje za grosze, na Instagrama, Instagram Tylowsky. Tam też była cały czas relacja z naszego wyjazdu, pełno Insta Stories i no wszystkiego, co związane z Zanzibarem i to, co my tu w ogóle robimy. Co, dziękuję jeszcze raz i trzymajcie się, hej!